Dlaczego jestem fanką Harry'ego Pottera? Oto pierwsza część, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. Hedwiga, Ginny, Harry i Ron, ci szklani, przyjaciel Harry'ego to ten i tu to jest Fred albo George. Mam też taki wisior Hermionki. O, zmieniacz czasu. Jeszcze mam podkładkę pod myszkę, żeby, no, żeby myszka się nie porysowała z Harrym Potterem, bo ma, mam manię na punkcie Harry'ego Pottera. Na sam koniec finał. Oto szata Hermiony, najprawdziwsza. Nawet ma szal ze znakiem Gryffindoru. Gryffindor. Nawet ma y, krawat. Szata, no, ważna rzecz. I na szacie oto znak Gryffindoru. Na tym dzisiaj zakończę mój filmik, a więc pa!